Bezpieczna droga do szkoły. Policja rozpoczęła akcję, której celem jest przypominanie i uświadamianie kierującym pojazdami o zachowaniu ostrożności w pobliżu szkół i placówek oświatowych. Akcja potrwa do końca września, a kierowcy w tym czasie będą pod lupą policji.
Będą nadzorować przejścia dla pieszych. Swoją uwagę skupią między innymi na tym, czy kierowcy stosują się do obowiązujących przepisów ruchu drogowego. Będą sprawdzać stan techniczny oraz obowiązkowe wyposażenie pojazdów, którymi dowożone są dzieci do szkół, a także sprawdzą stan trzeźwości ich kierowców. Ponadto funkcjonariusze będą sprawdzać, w jaki sposób rodzice przywożą swoje pociechy do szkół czy przedszkoli. Przede wszystkim zwrócą uwagę na sposób przewożenia pasażerów, to czy korzystają oni z pasów bezpieczeństwa, a dzieci przewożone są w specjalnie przygotowanych fotelikach.
Jak dodaje Andrzej Jurkun, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie, funkcjonariusze w trosce o bezpieczeństwo uczniów sprawdzali również oznakowanie drogowe w obrębie olsztyńskich placówek oświatowych.
W trakcie przeprowadzonych kontroli sprawdzali właściwe oznakowanie przejść dla pieszych czy widoczność znaków drogowych informujących o tym, że w pobliżu znajduje się szkoła. Na podstawie przeprowadzonych kontroli sporządzili trzy wnioski do zarządcy drogi o poprawę lub uzupełnienie oznakowania w rejonach szkół. Należy także pamiętać, że w każdej chwili możemy zgłosić niewłaściwą infrastrukturę drogową za pomocą aplikacji Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa.
Ważnym aspektem akcji jest także edukacja dzieci, rodziców, opiekunów w zakresie bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Co pani sądzi o takiej akcji właśnie policyjnej?
No bardzo nam się podoba, prawda, Hanusiu? Jesteśmy zachwyceni, sympatycznie, miło, e, miły akcent na e, rozpoczęcie roku szkolnego.
Potrzebna taka edukacja, jeśli chodzi o ruch drogowy.
Jak najbardziej, zwłaszcza na naszym przejściu.
Co pomyślisz o takiej akcji policyjnej?
Super. Wspaniała.
Potrzebna taka akcja?
Jak najbardziej.
Zachęcająca do przyjścia dzieciaków do szkoły.
Potrzebna taka akcja?
Bardzo, bardzo.
Dlaczego?
Ze względu też na jakby uczenie dzieci od samego początku poczucia bezpieczeństwa.
Stałym elementem działań pod nazwą Bezpieczna Droga do Szkoły są też spotkania policjantów z dziećmi poświęcone bezpieczeństwu w drodze do i ze szkoły, podczas których policjanci przypominają też o potrzebie noszenia elementów odblaskowych.